Białystok, ulica Sienkiewicza. Przystanek na pierwszego kwietnia prima aprilis. Mamy telewizor, mikrofalówkę, jakieś książki, płyty, kanapę, książki, półka z książkami, jakaś figurka z niedźwiedziem, nawet kwiatek się znalazł. Proszę, płyty, nawet C D. Można sobie wziąć i posłuchać. No, oryginalny pomysł, aczkolwiek prawdopodobnie kosztowało to majątek, bo to pewnie jakaś instalacja zrobiona przez lewaków. Książki, jakiś ciuch, tu jeszcze jeden ciuch, szuflad już nie będę otwierał, no. Pomysł ciekawy, a i firanka jeszcze, no tak. No pomysł ciekawy, aczkolwiek prawdopodobnie to kosztowało, no. Jak to wszystkie takie różne sztuki i instalacje lewackie, no pewnie coś to kosztowało, no ale jak na pierwszego kwietnia to pomysł ciekawy.